Oddech P R L u jest ciągle żywy, nie tylko w polityce, mediach czy biznesie, ale również w nauce. O tym trzeba pamiętać, gdy zastanawiamy się nad powodem niedoboru polskich elit w niepodległej od ponad dwudziestu lat Polsce. Posłem można zostać w ciągu jednego dnia, w dniu wyborów, ale droga do profesury to dziesięciolecia, a jej wpływ może trwać dziesiątki lat. Stąd pytając o kondycję środowiska naukowego w obecnej Polsce, nie możemy nie zapytać o jego P R L-owską przeszłość. W P R L u całe szkolnictwo i instytucje naukowe z bardzo, ale to bardzo małymi wyjątkami były własnością państwa. Państwowe więc były szkoły wyższe, takie jak uniwersytety, z wyjątkiem K U L u, czy politechniki oraz stowarzyszenia naukowe, takie jak Polska Akademia Nauk. Ale co to znaczy państwowe? To znaczy, że władza, która należała do partii komunistycznej, decydowała o tym, kto i jaki program edukacji będzie w P R L u realizował. Nie tylko edukacji, bo również nauki i jej kierunków rozwoju lub niedorozwoju. Siłę tej władzy widać w sposób szczególny na przykładzie Polskiej Akademii Nauk. W Instytucie Pamięci Narodowej ukazała się właśnie ciekawa publikacja, która ukazuje kulisy sterowania polską nauką i naukowcami przez służby specjalne. Jest to Spętana Akademia, Polska Akademia Nauk w dokumentach władz P R L, materiały Służby Bezpieczeństwa z lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem osiemdziesiąt siedem. Suche dokumenty operacyjne mówią więcej niż komentarz, ponieważ nie były pisane z myślą o ich publikacji, a jako zazwyczaj tajne, kierowane były tylko do kilku osób. Jakie jest pierwsze wrażenie po przeczytaniu całego materiału? Przede wszystkim widać wyraźnie, że komuniści nie po to zlikwidowali autonomiczne stowarzyszenia naukowe, które istniały w okresie międzywojennym, a nawet w czasach rozbiorów, jak Towarzystwo Naukowe Warszawskie czy Polska Akademia Umiejętności, by w ich miejsce powołać nową akademię, która cieszyć się będzie niezależnością i wolnością twórczą, lecz po to, by mieć pod kontrolą naukowców utrzymywanych przez państwo. Naukowcy ci byli opłacani po to, żeby realizować wytyczne partii na różnych, jak to wówczas mówiono, odcinkach nauki. Ten wzór przyszedł wprost nie z Francji, lecz ze Związku Sowieckiego, Sowieckiej Akademii Nauk. Co jest oczywiste, jeśli przypomnimy, że P A N powstała w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym, a więc w czasach umacniania władzy komunistycznej w naszym kraju pod bezpośrednim nadzorem N K W D i za życia Stalina.
W zgromadzonych dokumentach widać wyraźnie tę pracę właściciela P A N, czyli władz komunistycznych, które różnymi drogami starają się wyegzekwować swoje prawa. Raz była to droga jawna i oficjalna, innym razem skryta i podstępna. Jawna, gdy do działania wkraczało Ministerstwo Oświaty, skryta, gdy podejmowano tajne operacje służb specjalnych. Albowiem niełatwo było zapanować nad środowiskiem, które przeciętnie liczyło do dziesięciu tysięcy naukowców i około pięciu tysięcy personelu technicznego i administracyjnego. Ludzie, w tym profesorowie, bywali różni. Jedni cichutko siedzieli na uboczu, inni aktywnie włączali się do budowania P R L-u, zapisując się do partii. Przykładowo w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym w prezydium Polskiej Akademii Nauk na trzydziestu ośmiu członków szesnastu należało do P Z P R-u. Kolejni, choć bezpartyjni, doskonale z władzą się układali. Niektórzy zaś szli na tajną współpracę. Ale byli i tacy, którzy za żadną cenę nie chcieli złamać sumienia i zaprzedać etosu naukowca. Naukowcy więc bywali różni. To ważne, bo samo przywołanie kogoś, że był członkiem korespondentem lub członkiem rzeczywistym P A N, jak to sobie wypisują, nie musiało być automatycznie powodem do chluby, jeśli nie wiadomo, jaką postawę moralną i polityczną ktoś zajmował. Zwłaszcza, że pokusy były wielkie, bo w grę wchodziła nie tylko szybsza kariera naukowa, ale również intratne stypendia, korzystne projekty czy awans na jakieś kierownicze stanowisko. Trzeba to jasno powiedzieć. To nie tylko gremia zasłużonych i wybitnych naukowców opiniowały, kto ma zostać członkiem korespondencyjnym lub rzeczywistym P A N. O tym decydowało M S W, podobnie jak w przypadku doktoratu, habilitacji i profesury. Stąd we wspomnianym zbiorze znajdujemy liczne dokumenty, które noszą miano informacja operacyjna dotycząca takiego a takiego pracownika naukowego. Otóż owa informacja to nic innego jak decyzja M S W, która kończy się werdyktem, na przykład Wydział trzeci K S M O nie widzi przeszkód w powołaniu wyżej wymienionego na członka P A N, albo przeciwnie, nie zasługuje na przyjęcie w poczet członków P A N. Na decyzję M S W wpływ miały przede wszystkim racje ideologiczne i polityczne. Jeśli kandydat na członka był w P Z P R albo jako bezpartyjny popierał linię partii, to opinia była pozytywna. Jeśli zaś wyraźnie krytykował P R L, nie włączał się w budowanie socjalizmu, to opinia była negatywna. A jaki to wszystko mogło mieć wpływ i ma na stan nauki w obecnych realiach? Bardzo duży. Przeczytajmy jedną informację o pewnym wicedyrektorze ówczesnym Instytutu Historii P A N, profesorze zwyczajnym, a jakże bezpartyjnym.
Czytamy. Posiada duży dorobek naukowy i autorytet wśród pracowników. Postać pozytywna. Reprezentuje właściwy stosunek do aktualnej polityki rządu oraz S B. Uważa, że wprowadzenie stanu wojennego było właściwym rozwiązaniem sytuacji, w której znalazł się nasz kraj. Koniec cytatu. Taka informacja to przepustka do kariery. Nie tylko w P R L-u, bo to był początek lat osiemdziesiątych, stan wojenny, ale również, jak się potem okaże, w P R L-u bis. Ów profesor zwyczajny, członek rzeczywisty P A N to Janusz Tazbir, który karierę naukową rozpoczął w latach pięćdziesiątych, pisząc artykuły historyczne z pozycji marksistowskich. Ale za to w wolnej Polsce, jak to mówimy, był przez dziesięć lat szefem Centralnej Komisji do Spraw Tytułów i Stopni Naukowych w latach dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące sześć. Komisji, która miała najważniejszy wpływ na zatwierdzenie habilitacji i tytułu profesora zwyczajnego, czyli na realne kreowanie elit naukowych Polski. Po dziś dzień jest członkiem tej komisji. Oto kariera rodem z P R L-u. Spętana Akademia to ciekawa lektura. Podważa niejeden mit o instytucjach i autorytetach utytułowanych, ale pseudonaukowych. Bo gdy ponad prawdą jest ideologia, to już nie ma nauki, a napisane książki to tylko tony makulatury. I tak będzie zawsze, jeśli naukowiec nie odzyska prawa do poznawania prawdy, a system nie będzie czynił zeń posłusznego niewolnika. Więc jak to jest dzisiaj z polską nauką? Czy naprawdę jest wolna, czy jest to raczej temat tabu? Może media żywiej tym tematem się zainteresują, bo jakoś cicho, chyba za cicho. Szczęść Boże.